Kochani bracia, kochane siostry, przygotowujący tegoroczną nowennę przed uroczystością świętego Pawła Pierwszego Pustelnika zaproponowali na dzisiejszy dzień hasło: nie wystarczy przekroczyć progu wiary, trzeba iść w głąb. Postawili nas więc w sytuacji człowieka, który przekroczył już bramy powołania, odważył się na spotkanie z Bogiem, tuż za progiem jednak zawahał się i przystanął, jakby niepewny, jakby zabrakło mu odwagi, by wyruszyć dalej. W niedawno opublikowanym doskonałym tekście ksiądz kardynał, ksiądz arcybiskup Fisichella z Papieskiej Rady do Spraw Kultury napisał, że odbywa się na naszych oczach największa akcja ewangelizacyjna dwudziestego pierwszego wieku i odbywa się ona nie z woli Kościoła, a z woli kina. Możemy na ekranach oglądać aktualnie film na podstawie książki Tolkiena pod tytułem Hobbit. Największa według arcybiskupa Fisichelli akcja ewangelizacyjna dwudziestego pierwszego wieku. Autor książki, Tolkien, wybitny katolik, człowiek, który całe życie poświęcił poszukiwaniu prawdy o Bogu, Jezusie Chrystusie i o Jego Kościele, skonstruował postać głównego bohatera, który boi się wyruszyć z domu. Kiedy jednak to czyni, zdaje sobie sprawę, że takie wyruszenie z domu w podróż ku przygodzie jest bardzo niebezpieczne. Mówi nawet, że w takiej podróży można zapomnieć o chusteczce do nosa. Podróż jednak okazuje się być czymś dużo więcej niż przygodą. Nabiera dużo większej wartości, staje się pielgrzymką. I to pielgrzymką, w której pokonać trzeba pradawnego smoka. Zło, wcielone zło. Pokonać go trzeba, ażeby odzyskać dom, ażeby powrócić do domu Ojca. Ten piękny obraz można porównać z tą propozycją, którą otrzymaliśmy dzisiaj, by zastanowić się, co oznacza nie tylko przekroczyć próg, ale także wejść w głąb, wyruszyć w podróż z Chrystusem, dźwigając ciężar krzyża.
Ta kaplica, w której się znajdujemy, z pewnością w tej refleksji może nam bardzo pomóc, ponieważ wybudowana jest ona z czterech bram. Trzy bramy prowadzą ku świętości. Trzy bramy, które są jednocześnie ołtarzami. A żeby tą bramę przekroczyć i dojść do domu Ojca, trzeba przekroczyć próg ołtarza. Trzeba ołtarza w naszym życiu, by stała się świętość. Bo świętość płynie tylko i wyłącznie z ołtarza. Jest jednak także brama czwarta, brama najszersza, najwygodniejsza. Jej pokonanie jest najłatwiejsze. Próg nie stanowi żadnej trudności, jest najniższy. W tej bramie nie ma ołtarza. To jest brama, przez którą można się ze strefy sakrum wycofać. To jest brama, dzięki której można uczynić krok w tył. Jeżeli pytamy dziś o pogłębianie wiary, to trzeba zapytać o wartość dużo bardziej fundamentalną. Co zrobić, by po przekroczeniu progu wiary, progu nadziei, nie, wykona, nie wykonać kroku w tył, nie wycofać się, nie stchórzyć? Co zrobić, by ci, którzy już weszli w strefę oddzia- oddziaływania Pana Boga, weszli przez chrzest, przez katechezę, przez doświadczenie obecności Boga, a także weszli tak jak my, bracia, ojcowie Paulini, przez formację, przez śluby zakonne, przez święcenia kapłańskie. Co zrobić, by się nie wycofali w mrok, w mrok niewiary? Dziś właśnie media doniosły o jednym z duchownych polskich, wieloletnim przeorze jednego z gdańskich klasztorów, który opublikował o poranku oświadczenie, iż po dwudziestu pięciu latach porzuca kapłaństwo. dwadzieścia pięć lat wiernej służby. Także i nasza wspólnota zakonna doświadczała takich tragedii. W ostatnim roku nawet tragedii jeszcze większych, o czym świadczyły trumny, które stały w tym, w tej kaplicy. Co się stało? Odczytałem oświadczenie tego kapłana, który dziś postanowił odejść ze służby, porzucić ją. Napisał dziesięć zdań, a w tych dziesięciu zdaniach dwadzieścia sześć razy użył słowa ja. dwadzieścia sześć razy powiedział ja.
Uformowany do patrzenia na siebie, uformowany do szukania Boga w sobie, do wyjaśniania swojego życia, do psychologizowania za wszelką cenę. Pozostał na poziomie psychologii i skupił się na swoim ja. Jacques Maritain twierdzi, że największym błędem Lutra było to, że centrum życia religijnego umieszcza w człowieku, a nie w Bogu, że przemieścił centrum życia religijnego z Boga na człowieka. Jeżeli moje ja jest w centrum doświadczenia religijnego, owo nieobliczalne ja łatwo może zawieść, może zwieść, może się przyczynić do upadku. Kto ufa sobie, z pewnością nie ufa Bogu. Jeżeli ktoś pragnie być dobrym kapłanem, dobrym mnichem, to nie może być po prostu dobrym człowiekiem. W Ewangelii Świętego Mateusza napisano: czyż i poganie tego nie czynią? Bardzo niedawno słyszeliśmy o przerażającej strzelaninie w Stanach Zjednoczonych. Media donoszą o nauczycielkę, nauczycielce, bibliotekarce, która mogła uciec z miejsca zbrodni i uratować się. Postanowiła jednak zostać, zostać w szkole, zakryć dzieci swoim własnym ciałem i, to najpiękniejsza chwila tej relacji, czytać im dla uspokojenia opowieść o Bożym Narodzeniu. Dzieci umierały od strzałów zamachowca, otoczone, uspokojone słowami Ewangelii. Ojciec sześcioletniej Emilii, żarliwy chrześcijanin, już w dobę po tragicznej śmierci swojej córeczki powiedział głośno całemu światu: to było Boże błogosławieństwo, że mogłem być jej ojcem. Oddaję swoje serce i modlitwę wszystkim dotkniętym tą tragedią, także rodzinie tego, który strzelał. Jakże to jest wstrząsające świadectwo wiary. Czy jest coś głębiej w naszej wierze, w naszym spotkaniu z Chrystusem, niż wybaczyć? Czy jest coś głębiej, coś bardziej mistycznego, coś bardziej nie z tej ziemi, coś bardziej głęboko w wierze, niż wybaczyć temu, który zabił dziecko? Czy jest jeszcze głębsza forma naśladowania Boga Ojca? Jeśli dziś my, kapłani i zakonnicy, a także wszyscy tu zgromadzeni, pytamy o to, co znaczy przekroczyć próg wiary i wejść w głąb, to możemy sobie porównać dwie postawy.
Tego amerykańskiego ojca oraz kapłana, który w geście usprawiedliwienia, autousprawiedliwienia dwadzieścia sześć razy miele słowo ja. Tymczasem oprócz tego ja jest jeszcze my. My, wspólnota dzieci Bożych, my, Kościół, my, Paulini, my, Polacy. W tegorocznym przepięknym liście ojca generała do Paulinów znalazła się zupełnie wyjątkowa, choć wydawałoby się bardzo prosta myśl. Chrześcijaństwo to nie jest religia. Religię można zmienić, religię można poddać w wątpliwość, religię, religię można porzucić, można ją unowocześnić, wreszcie religię można odrzucić. Chrześcijaństwo to nie religia. Chrześcijaństwo to relacja. Do wiary może przekonać tylko osobista relacja. Nawet fakty, nawet naukowe dowody wierze nie służą. Członek Akademii Francuskiej profesor Gérard Lucotte od lat badał tunikę czczoną jako szata Jezusa i odkrył na niej erytrocyty powiązane z kryształkami mocznika, co oznacza, że użytkownikiem tej tuniki był człowiek, który chorował na hematidrozis, bardzo rzadką chorobę objawiającą się w, w sytuacjach skrajnej paniki krwawym potem. Jest to więc naukowy, niepodważalny dowód na prawdziwość relikwii. I jeszcze więcej, naukowy, niepodważalny dowód na prawdziwość ewangelicznej relacji z Getsemani. Profesor Lucotte, odkrywca tego faktu, pozostał ateistą. Odkrywca dowodu pozostał ateistą. Fakty, nawet najoczywistsze, wierze nie pomagają. Dzięki przekonaniom można zostać chrześcijaninem. My jednak nie chcemy być chrześcijanami. Chcemy być ludźmi, którzy mają relację z Chrystusem. Chcemy pójść w głąb. Wpatrując się w postać świętego Pawła, pierwszego pustelnika, który przeżył życie sam. A w tej sytuacji bardzo trudno mówić o relacji.
Udowodnił nam, że jedyna szansa na to, by pozostać wiernym swojemu chrześcijaństwu i swojemu Bogu, to zdecydować się na relację totalną. Święty Paweł, który ani razu nie powiedział ja, bo miał Boga i mógł mówić my. Święty Paweł, pierwszy pustelnik, człowiek, który uświadana, uświadamia nam, że życie można wypełnić tylko jednym – relacją z Bogiem.